Witam wszystkich serdecznie na drugim dniu wyjazdu dookoła Polski. Pobudkę zrobiłem sobie o siódmej rano. Szybka kawa, śniadanko i naprzód. W tym odcinku zobaczymy między innymi więcej deskali, czyli historia malowana na drzwiach, trójstyk granic, jakiś bunkier, opuszczony ośrodek wczasowy i nie tylko. Właśnie, teraz już tutaj jestem na trójstyku granic i z daleka już widziałem, że coś jest nie tak. Jest całkiem co inaczej to wygląda niż pamiętałem z poprzednich lat, jak tutaj podjeżdżałem. I zaraz, zaraz to będzie widać, że o, o jest wszystko ogrodzone drutem kolczastym i płotem. Jest to strój, trójstyk granic, obwód kaliningradzki, czyli królewiecki, Polska i Litwa. Kiedyś można było tam sobie naokoło tego słupka chodzić i, i być w ciągu kilku sekund w trzech krajach naraz. Jeszcze ostatni rzut oka na ten obraz nędzy, nędzy i rozpaczy i jadę dalej. Co tam mi na trasie wyrośnie, to jeszcze nie wiem, ale na pewno to będą ciekawe rzeczy. To był mój pierwszy taki poważny wyjazd z tą nawigacją Garmin Zumo, którą mam, i zrobiłem sobie w, w aplikacji na komputerze, w, w programie ślad, żeby, żeby jechać jak, jak najbliżej granic. Czasami to nie wychodziło tak, jakbym chciał, tak jak tutaj przed chwilą było widać, stanąłem przed granicą litewską, jakąś, nie wiem, dziką, po prostu polna droga i jesteś w Litwie. I musiałem gdzieś tutaj tak znaleźć jakąś dróżkę bok, bokiem, żeby wzdłuż granicy pojechać. Tutaj właśnie jest jeszcze idealny, ładny, nowy asfalt położony i jestem na jakiejś śluzie. Fajny przystanek, żeby sobie odpocząć w podróży, wypić sobie kawę, zrobić sobie i wypić, jeżeli ktoś ma sprzęt, a ja ma, miałem ze sobą sprzęt do parzenia wody. Tego przystanku nie planowałem, po prostu wyrósł taki sklep tutaj, stary sklep, tak zwany G S, no a że jeżdżę takim motocyklem, no to nie omieszkałem się zatrzymać, sfilmować go i zrobić sobie z nim zdjęcie na pamiątkę. No, nie ma co się zatrzymywać, jedziemy dalej. I tutaj właśnie są pierwsze, pierwsze deskale, które miałem też zaplanowane na tym wyjeździe, żeby je zobaczyć. Między innymi. I nie tylko oczywiście, bo akurat były po drodze, blisko granicy. I tutaj jest pierwszy, tutaj jest drugi taki deskal. I o co chodzi z tymi deskalami? Tak w skrócie powiem, że artysta, o którym mówiłem już wcześniej, przyjeżdża do danej miejscowości i ze zdjęć, oryginalnych zdjęć właścicieli tych, tych budynków, tych posesji, maluje właśnie taki deskal.
To nie jest wymyślone czy, czy jakiś stworzony obraz, to jest malunek zrobiony na podstawie prawdziwego zdjęcia. Ktoś, kto tam kiedykolwiek mieszkał i zrobił sobie zdjęcie i rodzina po prostu udostępnia to zdjęcie i ten artysta to maluje. Tutaj prawdopodobnie chyba jakiś warsztat był, bo tam wcześniej było widać maszyny jakieś. Coś tutaj wytwarzali może w tym, w tej szopie, w tym pomieszczeniu. I tutaj też właściciel, który siedzi sobie na ławeczce. Tutaj też ojciec z synem może. I tutaj co to może być? Nie wiem, co to będzie za maszyna. Nie, nie widzę teraz, nie pamiętam. O, ten wcześniejszy deska Romet, tutaj dwóch braci, tu przy orce. No kiedyś ktoś, kto miał aparat i robił zdjęcia, to naprawdę na tamte lata to było bardzo, bardzo, bardzo dużo. No i trzymając się koncepcji jak najbliżej granic, musiałem jeździć takimi dróżkami, jak przed chwilą było widać. Gdzieś jakieś skrzyżowanie, asfalt się trafił, ale to, to też. I tutaj znowu następny shooter. Coś mi się przypomina. O, tutaj następny deskal, który natrafiłem. W S K sto dwadzieścia pięć. Tutaj też jakaś postać przedstawiająca mm, jakiegoś dawnego, jakąś dawną gospodynię. Kocie łby, asfalt i szutry. To mnie tam spotykało. O, to tego, tego, tego przystanku też nie planowałem. Tu jest wystawiony, nie wiem, może tu płotu nie było. Po prostu można było wejść i zobaczyć wozy strażackie. Nie były one w czynnej służbie, po prostu były wystawione jako do pokazu, do zobaczenia, stały pod wiatą. Częściowo były lekko zdewastowane, ale to nie była taka ruina jakaś, po prostu pomnik taki. Gmina chyba zostawiła sobie te samochody, nie sprzedawała ich, tylko zostawiła sobie te samochody, żeby ludzie mogli zobaczyć, jaki sprzęt kiedyś był używany. Tutaj następny deskal gdzieś na jakimś budynku. Pan i pani to chyba byli starzy właściciele tego budynku. Jedziemy, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Z tego, co sobie przypominam, cały czas jechałem wzdłuż granicy, bardzo, dosyć, dosyć blisko, ty na tyle, ile mi pozwoliła nawigacja i żeby nie wjechać w jakieś zakazy. Chciałem zobaczyć płot na granicy, ale no, wszędzie był zakaz wjazdu i ostrzeżenia. Tutaj dojechałem do promu na Buku, ale okazało się, że ten prom jest zamknięty. Swego czasu płynąłem tym promem z znajomym i nawet yy, Napędzałem go, bo ten prąd je, prom jest napędzany ręcznie, ręką. Ma się po prostu taką, nie wiem jak to powiedzieć, kija. No, użyjmy tego słowa kija. Jest lina i po prostu dźwignią się napędza ten prom. Tutaj znalazłem bunkier na rozdrożu dróg, na skrzyżowaniu, ale jak widać yy, w Polsce, gdzie jest jakaś dziura, tam zawsze jakiś, przepraszam za słowo, debil wrzuci śmieci. Nie może tego zabrać do siebie, do śmietnika, tylko gdzieś po drodze musi wyrzucić. Tym bunkrem widać się nikt nie opiekuje i nikt go nie sprząta, więc wygląda jak wygląda. Dosyć duży ten bunkier był. Yy, ciemno w środku, no to jak w bunkrze bez okien, ciemno w środku. I był dosyć sporym, ale nie ukrywam, dosyć mocno zniszczonym bunkrem. No ale ten bunkier znalazłem, dlatego że prom był nieczynny, więc coś, czego, z czego nie skorzystałem, no ale po drodze wyrósł mi taki oto bunkier, śmieciobunkier można powiedzieć. To nawet nie bunkier, tylko to śmieciobunkier był. Dobrze, wychodzę z tego, z tego ciemnego bunkra i jadę dalej. Tu musiałem właśnie nadrobić chyba około godziny, żeby dojechać do tego mostu, przejechać rzekę i tutaj będę skręcał w lewo. O, i jeszcze po drodze do, do kempingu, gdzie miałem nocować, gdzie sobie zaplanowałem nockę, yy, znalazłem opuszczony ośrodek wczasowy. Yy, ja nie wiem, czy po co komu się tutaj chce przychodzić i to wszystko rozwalać, bo szyby były powybijane i po prostu nic, nic, no nic nie było z tego. Meble powyciągane na zewnątrz, a na dobrą sprawę parę osób jakby tutaj sobie zagospodarowało te domki, mogliby tutaj sobie mieszkać. Albo nawet, nie wiem, urządzić jakiś zlot. No szyby jeszcze nie powybijane, ale to był dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Także podejrzewam, że na dzień dzisiejszy dwa tysiące dwudziesty piąty, no to już jest koniec sezonu, jak robię tą narrację do tego filmu. A jeżeli ktoś go obejrzy, będzie chciał tam w sezonie dwa tysiące dwudziestym szóstym, to podejrzewam, że tam będzie tylko dziura w ziemi i nic więcej nie będzie z tego. O, tutaj już jest końcówka, namiot. To jest moja trasa, którą zrobiłem w dniu dzisiejszym. Zapraszam na kolejne filmy.